Cześć, Mankuliska, z Bartek TV. W tym odcinku będziemy patrzyli, co jest w tamtą, to już wam pokazuję, co jest w tamtą stronę, bo patrzyliśmy, tu jest lasek, tutaj znaleźliśmy te psa, tutaj villagerów, a tutaj nie wiem, co może ciekawego być, więc tu teraz poszukamy. Więc na początku muszę wam wełnę wziąć i trzy tabliczki do tych subskrybentów. I teraz już, i teraz muszę zakręcić, bo ja zrobiłem coś takiego, że nie będę wybierał, jakby wy nie będziecie wybierali koloru, tylko będzie moja ruletka wybierać, więc ja sobie zakręcę, kręcę, te cztery kolory są tylko możliwe. Jest kolor czerwona dla pierwszej osoby, czyli dla tej osoby Kociu, bo jest trzech subskrybentów, czyli Kociu czerwona. Kociu czerwona, weźmy te tabliczki. Weźmy wszystkie rodzaje wełny. Weźmy z każdego po jednym. Dobra, weźmy z każdego po jednym. Cyk. I cyk. Dobra, wezmę wszystko. Oj tam. Szybko, bo ile tego odcinka? Minutka, szybko, szybko. Kociu. Sprint, sprint, sprint. Kociu czerwona, czyli... Kociu czerwona, czyli 9. Jak to się nazywał on? K, O, O, C, I, U, I, T. Nie, nie tak. T, O, tak. K, O, C, I, U, Y, T. Spacja, cyk, Kociu Y, T. Dobra, Kociu Y, T. Teraz kręcimy dla Kocham YouTube. Ja tylko daję do tych subskrybentów, które są nazwy widoczne, bo innych nie mam za bardzo jak sprawdzić. Brązowa, pokażę wam nawet. Brązowa. Brązowa, więc bierzmy sobie brązową wełnę. Cyk. Brązowa. Brązowe to było Kocham YouTube. Tak. K, O, C, H, A, M.
Kocham YouTube, to jest troszkę dłuższa nazwa. E, O, U, T, B, kocham YouTube, dobra. Tak i cyk. To jest dla ostatniego subskrybenta. A mam aż tyle miejsca do tego. Różowa. Różowa. Różowa dla sy. Sy. O nie, nie tak. Szybko, kurczę. Jestem lama. Sy. E. T. I. X. E. Q. T. X. U. Dobra. Teraz dajmy to. I gotowe, więc ruletka już jest nam na razie niepotrzebna. Zrobiliśmy na razie 3 nazwy. Kurde, 4 minuty, a jeszcze wyprawa miała być szybciutko. Wełnę zostawię. O kurczę. Szybko zostawiam wełnę i lecę na wyprawę. Kurczę, szybko. Sprint. Go, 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 go. Kurczę. Dobra, lećmy na wyprawę szybciutko. Pimpka w tej wyprawie nie biorę. Dobra. Lecę. Tamtą stronę sobie sprawdzę, co tam ciekawego jest. Dzisiaj odcinek będzie tak trwał z 8 minut. Kurczę, szybciutko. Za jakiś czas będą odcinki takie bardziej z dworu. Bo przez ten czas są takie odcinki. 5 minut, jeszcze z 3 minutki. Widzicie? Ale dobra, czekajcie, będzie to zaznaczone z drewna teraz. Bo jak pamiętacie, miałem bardzo dużo drewna. Oj, cofnąć się muszę. Ale się lamię. Przez ten pośpiech tak lamię. Dobra. Jak widzicie, ja mam strasznie dużo drewna. Co mogliście sobie zobaczyć, że pomyliłem w tamtym odcinku dokończania i mi zostało bardzo dużo, strasznie dużo drewna. Więc wiecie. Już nie mam jeszcze... Kończą mi się pomysły na nagrywanie, więc jakbyście tak mogli, to napiszcie w komentarzu, co bym mógł nagrywać z Minecrafta, bo mi się kończą pomysły, a chciałbym coś nagrywać. Bo jednak nie oszukujmy się, lubię Minecrafta. To jest ten stako. Są drewna, 6 minut.
Dobra, tak o, chodź. Zrobię większe odstępy trochę, bo no, skończy mi się drewno. O, aż takie nawet mogę robić. I zaraz tutaj. Obczajcie, fajny pomysł z tymi subskrybentami. Obczajcie, fajny pomysł z tymi subskrybentami. Moim zdaniem. Waszym zdaniem to nie wiem, jak jest. Może pójdziemy w tamtą stronę, bo w tamtą stronę pójdziemy na kolejnym odcinku, ale sprawa jest prosta. Gdy zostawicie gdzieś tak 3 łapki w górę, to ta wędrówka będzie się ciągła jeszcze tam. Więc ja już chyba kończę ten odcinek. Pamiętajcie, 3 łapki w górę, będę tam dalej szedł. Ciekawego, co tam znajdę, więc ja się z wami żegnam. Cześć i pa!